Jodymy na Mazury, kurwa. Łódka podpięta, wszystko auto spakowane, kurwa, bagażnik na dachu, wszystko jest, tralala. Zapierdalamy. Na chuj się patrzysz, bachorze, kurwa. Auta nie widziałeś. Zjeżdżaj do Ostródy, jebać Ostródę, kurwa. Tą, tą wiochę, kurwa. Jak to wy tam nawet żabki nie macie. Powiem wam, odebrałem auto z detalingu i mam tak, kurwa, wyligane w środku, tak pachnące, czyste, że normalnie pała staje. Dawno, dawno tak czystego auta nie miałem. Szybki, kurwa, wszystko umyte, środek, zewnątrz. Coś pięknego. Kurwa, głodny jestem, nic. Ej, nic nie jadłem dzisiaj, kurwa, cały dzień nic nie jadłem, nie miałem czasu, zapierdalałem jak bura suka, kurwa. Muszę coś zjeść. A tu już siedemnasta trzydzieści, kurwa, cały dzień bez żarcia. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, kurwa. Ile kilometrów do celu? A chujcie to. Pozdro. No nie, no nie wiem, czemu się tak interesują, bo oni muszą wszystko wiedzieć, kurwa, książkę piszą. Masz w tytule napisane, jadę na Mazury, kurwa. Gdzie na Mazury? Chujcie to. Będą streamy z ryb, to se, kurwa, będziesz wiedział, gdzie jestem. Jeszcze trasy? Od chuja. Jadą! Jadą! Jadą, świry, jadą! To policja za mną jedzie, czy co? Na motocyklach? Ej, chyba tak. Białe kaski mają i kamizelki jakieś takie, kurwa, odblaskowe. Tir to jest daleko, ale za mną jest dwóch motocyklistów w białych kaskach. Wygląda jak policja. Ty, to jest policja. To są psy. Dobra, obstawiamy, czy mnie zatrzymają. Nie no, nie mają podstaw, ja jadę przepisowo przecież.
To jest policja na sto procent. Dwa motocykle policyjne. Ale kolego, odstępu to ty nie zachowujesz, kurwa, za mną. Rogoźno zamek. I siedzi mi na dupie, na przyczepie, kurwa, tym motocyklem. Jak ja przyhamuję, to on się rozpierdoli o mój silnik. Rutynowa kontrola? On to nie chce czepią całe auto, jest w chuj bagażu, kurwa. Powodzenia. Zresztą chyba nie ma czegoś takiego jak rutynowa kontrola, nie mogą ci auta czepać, kurwa, bez powodu. Ale siedzi mi na dupie, w chuj, na bank mnie chce zatrzymać, kurwa. Na bank. Jak będzie jakaś okazja do zjazdu, to pewnie mi pierdolnie, kurwa, sygnałem. O, i chuj. Mówiłem.
Dzień dobry panu!
Dzień dobry, witam.
A linie podwójne ciągłe pana Łukasza nie obowiązują?
Obowiązują. A najechałem?
Jo, parę razy.
Kurde.
No spokojnie. Gdzie jedziemy?
Na Mazury, na ryby.
Gdzie dokładnie?
Eee, kurde, nie mogę powiedzieć, bo mam transmisję na żywo, akurat nie chcę, żeby słyszeli, bo to tajemnica jest.
Aha, dobrze, w porządku. Dobra, nie wiedziałem.
No. No.
Ty?
Wyjść? Dobra.
Podróży.
Zamknę szybę. Najechałem ciągłą. Trzy razy najechałem ciągłą podwójną, jak wchodziłem w zakręt. Ale dostałem upomnienie. Bardzo pozdrawiam panów policjantów, przesympatyczni. Przesympatyczni panowie policjanci. Bardzo ich serdecznie pozdrawiam. No, można miło, normalnie pogadać? Można. Nie, nie robiliśmy zdjęcia, nie robiliśmy zdjęcia. E, pytali się tylko o uprawnienia, czy na pewno mam B plus E, tak dalej, ten... Mm. Ale mówię, za podwójną ciągłą dostałem upomnienie. Jak, jak na tym odcinkowym, co za mną jechali, to mówi, że trzy razy najechałem po prostu.
Siema, Włodar. Nic nie dawałem, chłopie, żadnych łapówek. Nie wolno takich rzeczy robić. Jakbyś miał takie, ale zresztą ty masz większe układy z policją niż ja, no to o czym, o czym my mówimy w ogóle, Włodar? Włodar ich nasłał? Tak myślałem. Wczoraj na bandurę, dzisiaj na mnie. Cały Włodar. Dziwne, nie? Że policja i od razu Włodar się pojawił znikąd. No jebie chujem to. Ale przesympatyczni, naprawdę, bardzo, bardzo w porządku, super fajni. E, powiedzieli, że oglądają Bungee. Że dziękują bardzo za e, wiele godzin spędzonych przed telewizorem z, z uśmiechem na twarzy i tak dalej. Mega sympatyczni. Ja tam policję lubię na przykład, nie? Rzadko kiedy mi się zdarzyło, że miał jakieś złe przeżycia z policją. Lubię i szanuję polską policję. Ile mam przebiegu? Dwa razy mnie w dupę ruchali i raz lachę robiłem, ale byłem pijany, to ja bym tego nie liczył. Kurwa, jakie piękne widoczki, zachód słońca, baloty porobione po żniwach. Fajna nutka, kurwa, wjeżdża, lecimy. piętnaście centymetrów to już jest bestia, kurwa. Jak na moje. piętnaście centymetrów to już ciężko do ryja zmieścić. Chłopie, wiesz ile ja rzeczy obiecywałem, kurwa? Ja kiedyś jednej lasce obiecałem, że kurwa ją poślubię. I wiesz jak skończyła? Jest po ślubie, tylko z innym i ma dwójkę dzieci. I dla mnie lepiej. Kurwa, ale ciemno, ty! Trzeba uważać, żeby jakiś kurwa jelon nie wyskoczył. Kurwa, widzisz mnie? Witam, witam. Jest taki kurwa, taki mały... Taki mały bug kurwa kamerki jest po prostu, że raz na... Raz na jakiś czas ona się robi czarna i trzeba ją wyłączyć i włączyć. Co? Spotykasz się z kimś, czy skupiasz się teraz na sobie? Raczej się skupiam na sobie. A gdyby tak nie było, to i tak bym wam nie powiedział. Bo nauczony doświadczeniem nie mam zamiaru się już w najmniejszym stopniu dzielić życiem prywatnym. Już mam, mam nauczkę.
Do której walki się najbardziej przygotowywałem? Do pierwszej. Do pierwszej z Koseckim, bo to była dla mnie totalnie nowość i miałem bardzo dużo czasu miałem na przygotowania, bo prawie trzy miesiące miałem. I byłem bardzo dobrze przygotowany i siłowo, i kondycyjnie, i tak dalej, naprawdę zajebiście byłem przygotowany. Potem do Goli, do Goli też były mocne, intensywne przygotowania, bo było mało czasu, raptem trzy tygodnie. I też byłem dobrze przygotowany, ale można było to jeszcze lepiej zrobić. No i teraz naj, najmniej czasu mam do Marcina Najmana, z racji tego, że mam te wyjazdy, tak jak teraz na przykład. Eee, no jest, jest mało, we, pomimo tego, że jest więcej czasu jak do Goli, to w praktyce mam go mniej, no bo mam wyjazdy. Więc yy, nie jestem jakoś super przygotowany, ale całe szczęście, całe szczęście bardzo dużo zostało z przygotowań do Wojtka Goli. Między innymi kondycja yy, i, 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 że tak powiem, technika. Także wydaje mi się, że to wystarczy na Najmana. Ale to jest na pewno, nie, nie mówię, tym razem już nie mówię, że to będzie moja ostatnia walka, bo jeśli Fame będzie dalej szedł w takim kierunku jak idzie, to, to nie mówię nie. Ale na pewno jest to moja ostatnia walka, gdzie biorę walkę na ostatni gwizdek. Bo potem właśnie mi kurwa po treningu plecy siadają i tak dalej, bo nie mam tego czasu, jak trzy miesiące siedzisz na piździe, nic nie robisz i nagle kurwa wbijasz się na, na codzienne treningi, na pełen kurwa zajazd, to ten organizm tak dostaje w pizdę, że kurwa ja nie mam kiedy się regenerować. I chodzę kurwa zajechany jak dziwka po drag maratonie. A tak jakbym kurwa wiesz, wziął na przykład walkę, mi powiedzieli trzy miesiące, dwa miesiące przed, to i sobie siłownię porobisz tak dalej, zrobisz sobie stopniowo ten full body workout. Jakby przygotujesz sobie stopniowo ten organizm i masz czas zrobić i dobre sparingi i wszystko i się zregenerować w razie czego po nich. A tak to wszystko jest takie rzeźbienie w gównie, kurwa. Dobra, tu tego nie zrobimy, bo za mało czasu, bo ryzyko kontuzji, tu to, tu zrobimy to, tu musimy przyspieszyć, tego w ogóle nie robimy i takie, i tak to kurwa wygląda, nie? Nie jest to pełen okres przygotowawczy w ogóle. No bez teścia to jest ogromna różnica, nie? To wam powiem od razu, że ja to tak odczuwam, że ja pierdolę. No. Nie brakuje ci, że żadna kobieta cię nie wspiera przy tym? A w piździe mam te wsparcie kobiety, kurwa. Do czego mi to jest potrzebne, kurwa? Że co, że będzie siedzieć, kurwa, na trybunie, jak będę w pizdę dostawał, to będzie ryczeć, kurwa, jak będę ja napierdalał, to będzie drzeć pizdę, kurwa, że jej się głos będzie załamywał. Będzie mi skrzeczeć, kurwa, pod oktagonem.
Ja tam, kurwa, się nauczyłem być sam i chuj, dobrze mi tak. Mam teraz fokus, kurwa, na robotę, na, kurwa, napierdalanie pieniędzy, spełnić cele i chuj. No i w najgorszym wypadku zostanę starym kawalerem i co, i źle będzie. Mało jest takich przypadków, kurwa. Trudno, jest jak jest, widocznie tak miało być. Pajka wziąłeś? Ta, no w bagażniku na dachu, w trumnie leży. Ćwiczymy komendę waruj. Patrzymy, jak długo wytrzyma. Na podcaście mówię, że ci brakuje bliskości, no bo mi brakuje, no, no kurwa, no to jest normalne, no ja pierdolę. Są takie chwile, gdzie, gdzie brakuje, ale większość czasu nawet nie... W obecnej chwili nie mam nawet czasu o tym myśleć, tak szczerze. Jestem tak teraz zaprogramowany, że mam listę obowiązków, mam kalendarz, kurwa, ułożony, którego się trzymam. Staram się być bardzo poukładany, jeśli chodzi o terminy swoje. Wszystko mam ładnie posegregowane, wiem kiedy co robię, o której godzinie. Wiem, że jak palę streama, to do której, co robię od razu po streamie. Mam całe życie mam uporządkowane i się tego trzymam i na ten moment nawet nie mam czasu, żeby się bawić w jakieś prywatne spotkania. Wiadomo, że czasami jak koniec końców już y, kładziesz się do wyra, jest wieczór, to brakuje ci czasami kogoś, żeby się przytulić. Ale wtedy sobie wołam psa, kurwa, do wyra. Pek się kładzie obok mnie, kurwa, se chrapie jak świnia i od razu mi lepiej. Do jakiej miejscowości jedziesz? Do miejscowości chujcie to, na skrzyżowanie ulic, zamknij pizdę i spierdalaj. Nie no, żartuję, no nie, nie chcę mówić, nie chcę mówić, gdzie jadę. Gdzie tu, kurwa, zjazd na parking? A, tu jest. dwieście metrów w tę stronę. Gdzie to mnie, kurwa, wywozi? Ty, wiadukt, kurwa, jakiś dobrze ktoś pisał, pod wiaduktem coś. dwieście metrów w tę stronę. Co to, kurwa, jest za... Ja tu śmierdzi chujem, jakąś ustawką mi tu, kurwa, zaraz mi ktoś wyskoczy tu i mnie zanurzują. Jak tu teraz nawrócić, kurwa? Gdzie ja jestem do chuja? Muzeum Wsi Mazurskiej. Pierdolę, jak tu ciemno jest. Stanę se tu na poboczu, kurwa. Dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo, dzięki za wspólną trasę, dzięki za wszystkie donaty, suby, subgifty i za liczną obecność. Bardzo miło mi się z wami jechało. Yy, no i co, widzimy się jutro.